Witam się z wami, moi drodzy, w szklarni w samo południe. Już wam mówię, jaka temperatura. Zobaczcie, 32,9. Chciałam wam pokazać, co tutaj w tym moim rozsadniku wyrosło. Część roślin wzeszła, część myśli wschodzić, a część jeszcze śpi. Także temperatura, teraz mam drzwi otwarte, 32,6. W pełnym słońcu, godzina 13, jak nagrywam. Ostatnie dwa dni były dniami pochmurnymi, ale już ładna jest pogoda. Tu mamy 37,1 przy otwartym tym szklarni. No to co? No to lecimy. Co tutaj Monia ciekawego mam? Poziomki moje. Te poziomki, które wspólnie chyba pikowaliśmy. Zobaczcie, jak wyglądają poziomeczki. Tutaj nic się na razie nie dzieje. Tu mam pomidory. Przyniosłam je tutaj, żeby bezpośrednio tutaj były i tutaj, żeby wzeszły. Cynia meksykańska. Wygląda tak. Popikowana już tak, a wiecie, tak trochę rzutowo. Gorąco jest strasznie. Tu mamy tak. Celozja pierzasta, z tego co tutaj widzę, wyszła. Tu sałata. Zaraz jej chlusnę wody. Widać, zaczyna wychodzić. Nie wiem, która to dokładnie sałata, czy lodowa, czy ta druga, ale widać, coś się zaczyna dziać. Tutaj jeszcze nic. Mają tutaj, jak to się mówi, elegancko. Niżej. Dalia. Popikowana, tak wiecie, kępkami. Ta dalia o ciemnych niby liściach. Myślę, że sobie ładnie daje radę. Tutaj schodzą jakieś kwiatuszki. Nie wiem, czy mam podpisane. Nie mam podpisane. Tutaj są kolejne dalie, te ciemne z pierwszego wysiewu. Poziomka. Pory myślę, że jak najbardziej ok. Dwie sztuki. Tutaj na razie nic się nie dzieje. Tutaj coś też wychodzi. Chyba pomidory jakieś posiałam. Chyba gargamel czy coś takiego. Też chcę zobaczyć, jak one sobie będą radzić. Albo pomidor, albo nie wiem, co to jest. Ale wygląda może pomidor, może kwiatki jakieś. Nie podpisała Monia, no i teraz nie wiadomo, jak to mówią, o co chodzi. Dobra, co dalej? Idziemy niżej. Niżej mamy tak. Poziomeczka.
Seler z drugiego wysiewu, ja go tu wyniosłam, ale on taki biedny, wyciągnął mi się w domu, ale jak nic z niego nie będzie, to seler mam. Ale może coś tam, coś tam urośnie. Tutaj mamy tak, z kwiatków zacwian wyrębny mi wzeszedł, jak widać bardzo ładnie. Te cynie sobie popikowałam, cynia taka zwykła. Miks, widzę, dają ładnie radę. Co dalej? Zeszły szarłaty, jak widać, wyszły. Tu mam kapusty stożkowe wcześne, dwa rodzaje, jak widać ładnie. Myślę, że z tydzień będę je już pikować. Tutaj widać, myślą wychodzić goździki. Tam mam rudbekie. Niektóre nasiona już były po terminie ważności, więc nie wiadomo, czy coś z nich będzie. Na dole tutaj mam przykryte. Też mam jeszcze pomidory, wysiałam, które mi jakoś kipły, coś słabo rosły. I myślę, że one od razu będą tutaj. Folię sobie przykryłam. To też sałaty, inne rzeczy. Teraz tą folię pewnie ściągnę, bo teraz im będzie gorąco. Ale na noc sobie założymy. Także tutaj mamy taki. Jeszcze nic nie ma. Pierwsze arbuzy wysiane eksperymentalnie. Jakieś takie, wiecie, zwykłe. Także tak to się prezentuje. Dzisiaj po południu trochę dali. Włożę do kompostu do podpędzenia. Także mamy bardzo, bardzo fajny, ciepły dzień. Tutaj mam doniczki przygotowane, które czekają na podlanie. Oczywiście pójdzie pod nie jeszcze styropian. No mam trochę dali. Wszystkie kanny już mam włożone do... Tam częściowo do doniczek zaraz przyjdziemy. I tutaj częściowo do doniczek kanny dalie i tak dalej. Na razie nie odkrywam, niech se ta agrowłóknina leży, mają tu ciepło, bo jeszcze tutaj nic w sumie nie wychodzi. Też mam styropian pod spodem i agrowłókniną przykryte. Tutaj mam pod tym cebulki. Szyby jeszcze nie umyte, ale jeszcze tam to czas jest. Tam sobie wysiałam rzodkieweczkę, to mi schodzi rzodkieweczka. Rabarbar, no też muszę go zaraz podlać, bo widzę mu liście wiene, albo go na zewnątrz wystawić. No i tutaj sobie podlewam, koper sobie jeszcze tutaj posiałam. Dobra, idziemy tutaj.
To wam od razu pokażę, co tutaj się dzieje. Są te moje dalie, które kupiłam, one żyły, to wiadomo, że one mają tutaj ten. Też na noc jest nakrywane agrowłókniną. No i powiem wam, że w końcu coś się zaczęło dziać u kan. Widać, jakie życie się pojawia. Także już chyba niebawem będą fajnie wypuszczały. Moi drodzy, nie wiem, tutaj widać. Także zaczynają pomału się budzić do życia. Ja troszkę zruszyłam im tą ziemię. O, tutaj widać. Tu widać. Najładniej to rośnie mi ta wanilia. Ona przy zakupie, ja pokazywałam w rozpakowaniu paczki, miała żywe kłącza, no i ona bardzo ładnie tutaj ma już części zielone, ale tutaj widać, że coś żyje. O, Kleopatra. Z moich tych tamtegorocznych zakupów. Kleopatra. Tutaj też, zobaczcie, coś żyje. Także pojawia się życie. Jest dobrze. Tutaj jest, jak to się mówi, artystyczny, co? Miszmasz i nieład, ale damy radę. Powiem wam, że kupiłam sobie jeszcze takie. Nie wiem, czy ja tu mam. Aha, tutaj. Tak, takie doniczki sobie jeszcze zakupiłam na Allegro, 10-litrowe. Dokładnie to są te doniczki. One mają, wiadomo, otwory na dole. Po 3,50 za sztukę. Wzięłam sobie jeszcze 20 sztuk takich doniczek, bo miałam 20 z tamtego roku, ale już praktycznie wykorzystane mam i będę tu wkładała moje dalie, żeby one szybciej po prostu rosły. Zaraz sobie rabarbar podleję, już on chciał wypuszczać kwiat, ale ja mu nie pozwoliłam, bo wiadomo, jeszcze go nie sadzę ze względu na to, że no boję się, że on mi przemarznie, a on tutaj tak ruszył. Dałam mu troszkę obornika jeszcze pod korzeń i tak to się prezentuje tutaj. Taki miszmasz.